O, moje kości. O, a to co? Jakaś wiadomość. No to co? Czytamy.
Witaj, Pitchu. Zapewne nie wiesz, gdzie jesteś, skąd się tu wziąłeś i dlaczego tu jesteś. Usiądź wygodnie i przeczytaj tą wiadomość, a wszystko stanie się jasne.
No dobra, usiądę sobie, usiądę. Tak już, gotowy jestem.
Jesteś w krainie zwanej Greenhills. Jakiś czas temu nawiedziły ją potężne wichury i zniszczyły wiele okolicznych wiosek. Ta, w której aktualnie się znajdujesz, zwie się Minerią. Jest to jedna z ocalałych osad, lecz jej stan nie jest najlepszy. Wiele domów po prostu zniknęło z powierzchni ziemi, a te, które się ostały, wymagają solidnego remontu. Mieszkańcy radzą sobie jak mogą, lecz wichura zabrała im kogoś ważnego. Głowę wioski, Bolka. Był to człowiek wszechstronnie uzdolniony. Górnik, rzemieślnik, rycerz, alchemik, rybak. Potrafił dosłownie wszystko, lecz teraz, gdy go nie ma, wioska potrzebuje kogoś, kto pomoże stanąć jej na nogi i odzyskać dawny porządek i klimat. Los wybrał właśnie ciebie. Jeżeli uważasz, że jesteś gotów, by pomóc tym ludziom, po prostu to zrób. Właśnie zaczął się kolejny piękny poranek. Pogoda dziś dopisuje, lecz nastrój, jaki panuje w wiosce, nie jest najlepszy. Mieszkańcy są smutni, gdyż stracili wiele z dorobku swojego życia. Dodatkowo, tuż po wichurze znaleźli ciebie na skraju pobliskiego lasu. Nieprzytomnego, przemoczonego i <laughs> w podartych ubraniach. Zabrali cię do wioski i zajęli się tobą. Wiele dni byłeś nieprzytomny, lecz w końcu doszedłeś do siebie. Mam nadzieję. Przez ten czas mieszkańcy Minerii starali się ogarnąć to miejsce, lecz bez kogoś takiego jak Bolek nie dadzą sobie rady, by naprawić wszystkie szkody. Jeżeli uważasz, że jesteś w stanie im pomóc tak, jak oni pomogli tobie, przejdź się do domu Bolka. W skrzyni pod ścianą znajdziesz jego rzeczy oraz te, które miałeś przy sobie. Dom ten może być teraz twoim domem. Decyzja należy do ciebie.
Bolek? Wichura? Rozwalona wioska? Że niby ja? Wybraniec? <laughs> Nie, nie, tu coś jest nie tak. Muszę się wyjść i rozejrzeć. Cholera. <laughs> Gołodupiec ze mnie. Muszę sobie skołować jakieś ciuchy przy okazji. Dobra.
Uuu, rzeczywiście nie jest ciekawie. Straszny tu bajzel. I co, że niby ja miałbym to wszystko ogarnąć? No nie wiem, nie wiem. Nie wiem, dobra, ale może tak przy okazji znajdę chatę tego Bolka. W sumie co mi zależy i tak nie wiem, co się ze mną działo, nie wiem skąd się tu wziąłem, w ogóle za wiele nie pamiętam. Pamiętam tylko tyle, że byłem na jakiejś, nie wiem, bezludnej wyspie i tam w ogóle nie wiem skąd się tam wziąłem, przypłynąłem, tam próbowałem zbudować swój domek i w ogóle jakoś tak, nie wiem, jakiś sztorm czy cokolwiek i nagle tutaj, znalazłem się tutaj. Cholera, naprawdę tego nie rozumiem. Ale jedno wiem na pewno, bajzel tu jest straszny, chociaż dzieci ludzie wszyscy się pochowali. Nie, o, tam ktoś się kręci, uciekł. No nic. Wszędzie tu w ogóle się nie da ruszyć. Taki tu jest bajzel, że będę musiał... Chyba naprawdę będę musiał pomóc tym ludziom, bo... O, dzień dobry. Uciekł. Zaraz. To chyba wygląda jak chata rzemieślnika jakiegoś, czy coś. Tutaj mam piece, tutaj jakaś lawa sobie płynie i w ogóle. No spoko, spoko, fajnie. W ogóle wioska fajna, tutaj klimat, tam łączki, tam lasy. Fajnie, fajnie. I zwierzęta się kręcą. Bardzo ładne drzewa, no. Wydaje mi się, że mógłbym tu zostać. Spróbować chociaż pomóc tym ludziom, bo widzę, że naprawdę są smutni i potrzebują tej pomocy. Ale zanim to się stanie, to może ja ogarnę ten dom. Bo widzę, że tutaj straszny bałagan. O, jest i skrzynia. To ciekawe, jest i skrzynia. A w skrzyni co my tu mamy? Odłożę może tą książkę na chwilę. Co my tu mamy? Mamy trochę jedzenia, jakieś stare narzędzia, jakieś, nie wiem co tu, o, węgiel, trochę węgla jest, wełny jest troszeczkę. O, mam już hełm. Hełm się przyda, ale to dupy mi nie przykryje na pewno. A w butach na pewno będzie cieplej. No dobra, to może wezmę ze sobą narzędzia. Mogą się przydać. Patyczek jeszcze mogę jeden sobie wziąć. Jabłuszko również mogę zjeść. Chociaż tak naprawdę nie jestem dziwnie głodny. Nie wiem, nie wiem, być może to nie wiem, może mnie czymś karmili, jak spałem. Gdzie jest moje inwentory? Tutaj. Dobra, jabłuszka sobie będą. Tutaj kijaszek pomocny do budowania.
Kijaszek zawsze się przydaje, to jest jak szwajcarski scyzoryk. Bez niego jak bez ręki. Kilof, kilof, kilof do rozłupania tych wszystkich porozrzucanych kamieni, które tutaj są. Na pewno się przyda. No i toporek. Jeszcze przydałaby się łopata. Nie będę grzebał rękami. Gdzie bym tu mógł zrobić łopatę? Tam chyba w tamtym domu widziałem jakąś skrzynkę z narzędziami. Tam było coś na pewno było. Dzień dobry. No wiem, że trzeba to naprawić, no. Chociaż wy moglibyście też coś zrobić. No ja wiem, że wam zawsze Bolek pomagał, no. No ale no, może ja wam postaram się pomóc. Cieszysz się? No, ja też się cieszę. Dobrze, teraz jeszcze tylko muszę wziąć cokolwiek na łopatę, żebym tutaj z gołymi rękami nie latał. Deski się przydadzą. Dobra, i niech no ja tylko znajdę toolboxa. Chyba w tamtym domku był. Naprawdę jest tu pięknie, ale <laughs> trzeba ten bajzel cały posprzątać. A jedno jest pewne. Pitch umie sprzątać. Dobrze, przypomnijmy sobie, jak to było. Patyczek. Nie, ten patyczek to mi się przyda. Muszę zrobić więcej patyków. Okej. I łopata, nadziejemy na nią trochę tego i będzie idealna. Świetnie. Okej. Narzędzia są już gotowe. Nie wiem, <laughs> co ja w ogóle jestem taki ochoczy do roboty, ale jakoś tak czuję się tak naprawdę zajebiście wypoczęty. Odpocząłem sobie, naprawdę odpocząłem sobie. Jestem pełen energii, pełen chęci do pracy i... No i cóż, ludzie potrzebują pomocy, trzeba im pomóc. Zacznę od posprzątania tego kamienia porozrzucanego po ścieżkach. W ogóle ścieżki też marnie wyglądają, trzeba też będzie je ogarnąć. Oj, co ci ludzie przeżyli. To musiało być straszne. No, zacznijmy od tego miejsca. <laughs> Co by tutaj... Cholercia. Drzwi powyłamywane, szyby powybijane, regały z książkami porozwalane. No, sporo będzie tutaj roboty, ale mam nadzieję, jakoś to ogarnę.
No dobra, to biorę się za robotę, no trzeba to skopać wszystko najpierw, a potem zacząć to układać na swoim miejscu, bo wioska wygląda na to, że była piękna przed tą wichurą. Teraz niestety trochę jej do piękności brakuje, ale Piczu się tym zajmie, nie ma problemu. Piczu zawsze lubił robić takie rzeczy, więc i zrobi je tym razem. Ojej, ej, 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 ej. Wszędzie niepotrzebne kamienie, deski porozrzucane. Jakoś sobie z tym damy radę. Tu deseczka, tam deseczka, tu kolejna, proszę bardzo. Okej. Tam jeszcze jest kupa jakichś kamieni i desek. Najpierw deseczki, toporkiem dobrze idzie. Oj, dach porozrzucany. Oj, <laughs> ja to się tylko zastanawiam, gdzie ci wieśniacy schowali się przed tą wichurą, że przeżyli. Ale może ich niedługo zapytam o to, chociaż wydaje mi się, że raczej nie jest to temat, czy inaczej, że to raczej jest trochę drażliwy temat. O, tutaj wszystko porozsypywane, nie, nie, no naprawdę to ludzie, ja będę musiał z wami porozmawiać. Noc nadchodzi. Ale iść spać czy nie iść spać? Nie zmęczyłem się, jestem pełen ochoty i chęci do pracy, więc wy sobie ludzie możecie iść spać, a ja sobie tutaj jeszcze porobię co nieco. Czy noc, czy nie noc, pracować można. I tak wystarczająco już spałem. Czas na kamienie. Tutaj jeszcze trochę ziemi rozsypanej. Sporo tego, sporo. Okej. Tutaj ile kamieni, jakieś dziursko wyryte na litość boską. Szybko idzie. Narzędzia nie są pierwszej jakości, ale pierwszej klasy, ale... No nie, tylko nie deszcz. Muszę iść się przespać. Jednak sobie nie popracuję, ale muszę wrócić jeszcze do tamtej chatki, bo tam mam łóżko, więc tam mogę się na razie jedynie położyć spać. Nie będę spał w tamtej chacie, dopóki jej nie ogarnę. Przynajmniej do stopnia używalności. No to co? Dobranoc, Piczu.
Jak tam pogoda? O, minął deszczyk. Dzień drugi. Ja się wyspałem. Wszystko jest elegancko. Tutaj jeszcze jest niepotrzebne. Jestem nadal pełen ochoty do pracy i tyramy. Bez pracy nie ma kołaczy, tak to się mówiło chyba, nie? Już coraz lepiej to wygląda, ale jeszcze to nie jest to. Tutaj w ogóle jakieś patyki porozrzucane. Gdzie ja mam swój toporek? Jest tutaj. Tutaj porozrzucane wszystko. Ojej, ojej. Naprawdę trzeba było silnego chłopa, żeby to ogarnął. Płotek chyba będę mógł... O, właśnie, zapomniałem się ubrać. Na razie mam hełmik i buciki. Dosyć komicznie wyglądam, no ale ciepło jest. Płotek już jest odstawiony, okej. Oj, nie udało się, nie udało się, nie trafiłem. Zaraz to naprawię. Bardzo ładnie. Tutaj jeszcze jednego brakuje, ale to wydaje mi się, że dorobię później. Gdzieś tutaj miałem jeszcze kawałek daszku. Jest. O. Dobrze. Mam nadzieję, że na razie wytrzyma. Jak nie... O, podłożę deskę. Na pewno teraz się nie zarwie. Dobrze, teraz tutaj. Tutaj szybciutko. Pyk. Tutaj strasznie dużo żwiru się nasypało. Będzie trzeba to wszystko skopać i położyć jeszcze raz, bo tak to nie może być. Och, tutaj widzę przeszkadza. Zaraz tutaj tą dziurę chyba zakopię. Dobry pomysł, co? To jest dobry pomysł. Tutaj pełno ziemi. Ta ziemia też tutaj jest niepotrzebna. O, pięknie. Dobra, łopata się trzyma, trzyma. No to do dzieła. Dobrze idzie. Idzie jak po lodzie. Aby tylko łopata wytrzymała. O, coraz lepiej to wygląda.
Obserwują mnie. <laughs> Dobrze mi idzie, co? O, boją się chyba mnie jeszcze się chyba do mnie nie przekonali. Mam nadzieję, że długo nie będę musiał się z nimi zapoznawać, bo trochę tak głupio, żeby tutaj samemu, tak wiecie, bez przyjaciół, bez nikogo. Dobrze, że jeszcze mam was, widzów, bo bez was to już w ogóle bym nie istniał. Moje życie nie miałoby sensu. Moje życie w tym świecie naturalnie. W tym cybernetycznym, super ultra przestrzennym, mega hiper macho, dancing, dancing, dancing świecie. <laughs> No spadaj, spadaj, bo przeszkadzasz. Chciałbyś pomóc? Cholercia, no. Ale nie pomagasz, musisz wyjść. Naprawdę, proszę cię, wyjdź. Dzięki, stary. Dobra, jedziemy dalej. Żeby mi tylko żwiru starczyło na wysypanie tych dróżek. O, tutaj jeszcze coś jest nie tak. Tutaj też przeszkadza. Tutaj jest krzywo. W ogóle trzeba będzie w tej wiosce chyba schodki porobić, bo tak nie może być, że to... O, tutaj widzę, dziura jest do zakopania. Pyk, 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 pięknie. Dobrze, że jest jeszcze żwiru. Najwyżej wybiorę się gdzieś do lasu i poszukam może jakiegoś złoża żwiru czy coś, to może tam będzie. Tymczasem łopata mi odmówiła posłuszeństwa, więc ja szybko muszę pobiec sobie zrobić drugą. Mam narzędzia tutaj do zrobienia łopaty. Teraz tylko muszę ją... O, tutaj jest skrzynka z narzędziami. Okej, jest i łopata. Cudnie. Można działać dalej. Zastanawiam się, czy jest tutaj gdzieś jakaś kopalnia, czy jakieś miejsce, gdzie można wydobyć trochę kamienia, bo w razie gdyby zabrakło cegieł na domy, czy coś, to żeby można było po prostu jakoś to czymś zastąpić. Nie wiem, nie wiem. Trzeba będzie się rozejrzeć. Desek będę musiał wybrać się też do lasu po deski na drzwi, bo widzę, że drzwi im z futryn powyrywało. Tak trochę zimno w nocy jest, więc nie za bardzo wypada tak bez drzwi spać. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobra, ziemi muszę nakopać. Pójdę trochę dalej od wioski, żeby tutaj nic nie psuć, bo nie wiem, czy to ich pola, czy nie pola. O, tutaj na przykład. Nakopię troszeczkę. Przyda się, przyda. Tutaj tego sporo. Łąki są fajne. A na łąkach dużo ziemi i to soczystej, żyznej gleby.
Okej. Zobaczymy. Na razie powinno wystarczyć. 35 kilo ziemi to jest sporo. Tutaj zaledwie kilka kilo do wysypania potrzebuję. Kolejna dróżka naprawiona. Tutaj jeszcze tylko tą trzeba wyrównać. I trochę niepotrzebnie tamten zniszczyłem. O. Tu jest ściana do naprawienia. Mam jeszcze kamień. Mam jeszcze sporo kamienia. Pyk, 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 pyk. Szkła. No tu już się robi większy problem, bo szkło będę musiał wybrać się po piasek, tylko nie wiem, czy tutaj znajdę gdzieś ten piasek, nie wiem, jak on tam się nazywał, nawet nie pamiętam, kwarcowy, czy jakiś tam inny, z którego robi się szkła, no. Wiem, już nieraz takie rzeczy robiłem, ale po prostu będę musiał się po okolicy rozejrzeć. Chociaż widzę, że wieśniacy tu nie próżnują, pola zaorane, pięknie, ładnie, woda doprowadzona. Żyto już niedługo trzeba będzie zbierać. No dobrze, ale to może teraz sobie nie będę głowy tym zawracał, bo są ważniejsze rzeczy. Tutaj coś jest jeszcze nie tak, tu chyba powinna być... Tu powinien być kamień, źle zrobiłem chałupkę. O, w ten sposób. I już jest naprawione elegancko. Okej, przejdźmy się jeszcze po wiosce, zobaczmy, co tu jest jeszcze nie tak. Tutaj widzę coś, jakaś dziura jest brzydka. Naprawiona. Och, tutaj jeszcze dziura w podłodze. Tam brakuje deski. Tutaj w sumie chyba wszystkich desek brakuje. O, skończyły się. Trzeba będzie odrobinę przebudować to miejsce, bo mi się łóżko tutaj nie zmieści. Stolik sobie przeniosę gdzie indziej. No ja się rozejrzę, że tą ścianę troszkę przeniosę, zrobię sobie więcej miejsca wtedy w domku. Oj, mieszkańcy się cieszą, cieszą się. Też bym się cieszył. Wioska już naprawdę zaczyna ładnie wyglądać. Dobrze, na razie będzie w ten sposób. Tutaj postawimy sobie jeszcze szafeczkę. Drzwi. Cholera, nie mam desek. No ale trudno.
Mam z czego zrobić łóżko? O, mam deski, ale starczy zaledwie na łóżko. Tamto łóżko zostawię. Zrobię sobie... Nawet nie mam skrzynki na narzędzia. 4 zostanie jedna. Za mało. Zdecydowanie za mało. Skąd tu wziąć desek? No nic, wygląda na to, że jeszcze dzisiaj muszę przespać się w tamtym domku, bo powoli zbliża się już zachód słońca, a ja jestem trochę zmęczony. Solidny kawał dobrej roboty odwaliłem. Czas się przespać. Tutaj jeszcze mi coś nie pasuje. O. Czas się przespać i potem znowu zabierać się za robotę. No. Spójrzmy jeszcze, co my tu mamy. Studnia. Ta studnia trochę mnie irytuje. W ogóle tam jest jeszcze dziura w studni. Tutaj. Ale kamienia również mi zabrakło na dokończenie jej. No nic. Pozbieram sobie kiedy indziej. Następnego dnia czy coś. Tymczasem trzeba... O, nawet mój domek podpisali. Jestem Pitch Black. Racja. Przypominam sobie. Black. Pitch Black. Jak to dumnie brzmi, co? <laughs> O, księżyc wstał. Dla mnie już pora. Siema na rapa.
Cieszę się, że postanowiłeś zostać i pomóc tym ludziom. Dokonałeś słusznego wyboru. Gdybyś miał jakieś pytania, udaj się do mieszkańców. Oni ci pomogą. Nie zastanawiaj się, kim jestem. Dowiesz się wszystkiego w swoim czasie. Wiedz jedno. Będę czuwać nad tobą. Gdy tylko będziesz potrzebował pomocy, znajdę cię.
Że co? A. No spoko. Dobranoc.